Tutaj trzydzieści dziewięć półsłupków. I przechodzimy do następnego rzędu. Tradycyjnie dwa oczka łańcuszka. I teraz w tych fałkach naszych będziemy robić powtarzający się motyw. Dwa słupki, trzy oczka łańcuszka i trzy, i dwa słupki w jednym tym, w jednej fałce. Jeden słupek, drugi słupek, raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i dwa słupki. Tak to wygląda. Teraz dwa oczka łańcuszka i półsłupkiem łączymy się z tym naszym łukiem między fałkami. Dwa oczka i znowu dwa słupki, trzy oczka łańcuszka, dwa słupki, dwa oczka, łączymy półsłupkiem z łukiem między fałkami, dwa oczka i tak dalej. W każdej fałce robimy dwa słupki, trzy oczka, dwa słupki, później dwa oczka łączymy półsłupkiem z łukiem, dwa oczka i od nowa to samo. I tak dookoła. Już niedługo będzie koniec pierwszej części. Skończone. Kończymy rząd, czyli robimy słupek, który się opiera na półsłupku z poprzedniego rzędu. Tworzymy sobie ten łuk, żeby zrobić dwa nowe półsłupki. Oczko do góry, dwa nowe półsłupki. Przerabiamy wszystkie półsłupki z poprzedniego rzędu jako półsłupki. Było ich, pamiętacie, trzydzieści dziewięć. Dodamy jeszcze dwa półsłupki tutaj na tym małym łuku, czyli teraz razem półsłupków powinno być trzydzieści dziewięć plus cztery, czyli czterdzieści trzy. Przerabiamy i spotkamy się tutaj. Mamy czterdzieści trzy półsłupki. Tradycyjnie dwa oczka, łańcuszka i teraz pracujemy znowu tylko i wyłącznie na tych środkowych trzech oczkach łańcuszka. Motywy robimy tu w tych miejscach. I będzie bardzo podobny rząd do poprzedniego, tylko będzie inna ilość oczek, inna ilość, ilość słupków. W pierwszym robimy trzy słupki, trzy słupki, trzy oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy i jeszcze raz w tym samym miejscu trzy słupki.
Czyli tu jest taka zmiana, że zamiast dwóch to robimy po trzy słupki. Z tej i z tej strony. I tu jest następna zmiana. Tu robiliśmy dwa oczka, łączyliśmy półsłupkiem, a teraz będzie jedno oczko i łączymy i robimy półsłupek na poprzednim półsłupku. Tak to wygląda. Tu gdzie był półsłupek, robimy półsłupek. Jedno oczko łańcuszka i od nowa trzy słupki, trzy oczka łańcuszka i trzy słupki. I jedno oczko łańcuszka, półsłupek na półsłupku, jedno oczko łańcuszka i dalej to samo. I układają nam się takie o, coś takiego. I to samo robimy aż do końca. Dojdziemy tu. Ten rządek skończymy, to już zostanie nam jeszcze jeden z jednej części i później zrobimy jeszcze jedną taką samą część, ale to już zrobicie sami, ja Wam później tylko pokażę, jak wykończyć tą torebkę. Na razie dojedziemy tu i zrobimy ostatni rząd. Skończony rządek. Kończymy rząd, oczywiście robimy jeden słupek oparty na półsłupku z poprzedniego rzędu i jedno oczko do góry, dwa półsłupki na łuku i teraz robimy półsłupki na półsłupkach z poprzedniego rzędu i dodajemy dwa półsłupki na końcu. W poprzednim rzędzie mieliśmy, yy, zapomniałam teraz, czterdzieści, czterdzieści trzy, o, czterdzieści trzy półsłupki, tak, to teraz powinniśmy mieć czterdzieści siedem, bo dwa dochodzą z tej strony i dwa z tej, czyli czterdzieści siedem. Dojdziemy do końca i pokażę Wam ostatni rządek. Półsłupki skończone, więc na końcu robimy tradycyjnie dwa oczka łańcuszka. I teraz we wszystkich tych łukach, które mamy tutaj na środeczku, będziemy robili po dziewięć słupków. Czyli mamy dwa oczka łańcuszka, wbijamy się w środek naszego motywu i robimy dziewięć słupków.
siedem, osiem i dziewięć. I teraz po dziewięciu słupkach wbijamy się w nasz półsłupek na środku i robimy półsłupek. I nawijamy niteczkę i w następny środek się wbijamy i robimy dziewięć słupków. dziewięć i znowu półsłupkiem w półsłupek, który jest między motywami. I znowu dziewięć słupków. I tak do końca, aż dojdziemy tutaj. No i dobrnęliśmy do końca. Oczywiście robimy słupek, łączymy z pierwszym półsłupkiem naszego poprzedniego rzędu i możemy sobie niteczkę przeciągamy jeszcze raz, obcinamy i przeciągamy, zaciskając, żeby nam się nie spruło. I takie musimy zrobić jeszcze jedną taką część, czyli musimy mieć, mieć dwie takie same części. Później pokażę Wam, jak połączyć je. Obrobimy jeszcze je tu dookoła, wykończymy tutaj i zrobimy rączki. Czyli popatrzcie, musimy jeszcze wykończyć tutaj tym ozdobnym takim szlaczkiem, zrobić tą górę tutaj, sznureczek jeden do ściągnięcia, no i uchwycik. Także to już nagram w drugiej części, następnej, a Wy sobie zróbcie drugą taką część i będziemy zszywać pomału. Na razie, do usłyszenia.